I osadź to bardzo.
Some people live for a forte.
Tak, ciekawie, no.
Some people live just for the fame.
O tak, super. Tego się trzymaj.
Some people live for the power.
Mój tata zawsze w domu śpiewał. Mamy w ogóle bardzo muzykalną rodzinę. Jest to po prostu, to jest we mnie. Ja odkąd po prostu się urodziłam, tak śpiewam.
Some people think that the physical things define what's within, and I've been there before.
Pochodzę ogólnie z małej wioski, ze Skroniny w województwie łódzkim. Uczyłam się w podstawówce wokalu, w takiej szkółce w Domu Kultury. No i rozwijałam tą pasję do muzyki przez cały czas. I przyszłam na UWM finalnie na dziennikarstwo, ale po 3 miesiącach zrozumiałam, że to nie to. No i jestem na Wydziale Sztuki.
Some just want everything, but everything means nothing.
Głównie zajmuję się szeroko rozumianym śpiewem. Jest to emisja głosu, jest to praca z mikrofonem i wszystkie zajęcia, które w zasadzie są związane ze śpiewaniem.
Ba, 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 da, ba, ba. Bum, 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 da, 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 da. Ba, ba, mm.
Kontakt z wykładowcami mam bardzo dobry. Jest normalność przede wszystkim. Nie ma takiego wywyższenia się. Każdy jest na tym samym poziomie. Jesteśmy tutaj, żeby sobie pomagać.
Zbyt tak, wiesz, gładko. Ja wiem, że jeszcze ja wiem, co w tobie drzemie, dlatego to muszę wyciągnąć. Agnieszka szukała swojej drogi i trafiła do mnie na zajęcia. No i poczułyśmy od razu, od pierwszych minut po prostu naszych wspólnych zajęć takie flow wokalne i w zasadzie, które utwory nie wrzucałam i a chodź spróbujemy Alicia Keys, chodź spróbujemy coś. Wszystko po prostu pięknie jej wchodziło i naprawdę ona tak wokalnie się super tu rozwinęła.
Bardzo mi się tutaj podoba. Teraz jest wprowadzone jam session u nas, więc to też bardzo poprawia nastrój i integruje wszystkich tutaj, więc to jest takie fajne. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Wszyscy, którzy chcą, mogą przyjść i wziąć udział w jam session.
Studenci sami poczuli, że mają taką przestrzeń, że jakby my bardzo im tu chcemy sprzyjać, żeby oni się rozwijali i złożyła się grupa studentów, która po prostu się tym zajęła.
At me, oh, is for the only one.
Wystąpili z prośbą do dyrekcji o udostępnienie sprzętu oraz sali, przystosowanie też jej pod kątem jam session. Było zielone światło, formalnie wszystko zostało przyklepane. <laughs> Ja mam okazję tutaj sprawować po części opiekę nad tym wydarzeniem. Przede wszystkim studenci mają wtedy okazję sprawdzić się w sytuacji reagowania na żywo, bez przygotowania częściowego oczywiście, więc na pewno liczy się kreatywność, biegłość, umiejętność słuchania siebie wzajemnego, reagowanie na bieżąco na sytuacje, które się wydarzają tu i teraz.
I świetnie, bo jakby chyba zainspirowali wszystkich dookoła i wiem, że jest to cykliczne. No i o to chodzi, bo oni mają właśnie żywo żyć tą muzyką i to nie ma być tylko na zajęciach 45 minut, tylko to, co robią w zasadzie poza zajęciami, to jest to najbardziej wartościowe, bo to znaczy, że to w nich kiełkuje dalej po prostu, co robimy na zajęciach.
Oh, love was made for me and you.
Tata miał w domu kilka gitar, bo tam grywał sobie, no i ja tak po prostu z ciekawości je łapałem. Nikt mnie do tego nie zmuszał, nie zachęcał, po prostu jakby spodobało mi się to i sobie zażyczyłem na święta tam swoją pierwszą gitarę, już się i tak zostało.
Jedną ze ścieżek jest ścieżka instrumentalna. Tak, no to tutaj wchodzę ja, dobieramy repertuar dopasowany do jego umiejętności, czyli już pułap jest wysoki. No i jakby i też dostosowany do jego potrzeb i zainteresowań, czyli muzyka jazzowa oraz improwizacja. To są jego rzeczy, które go interesują. No i w ramach tutaj studiów jesteśmy w stanie to zrobić.
Bardzo dużo zawdzięczam tym 3 latom, które tu spędziłem. Jakby naprawdę myślę, że pod okiem tych pedagogów, którzy tu są, zrobiłem spory postęp i dużo mnie nauczyli, no i jakby chciałbym to dalej rozwijać właśnie konkretnie, instrumentalnie.
Dążysz do tej wielkiej ilości dźwięków, kiedy można by troszeczkę się uspokoić i rozpocząć opowieść od minimum, tak? 1, 2, 1, 2, 3. Kuba zaaranżował utwory jazzowe, napisał swoje improwizacje i nie byłby w stanie tego zrobić, gdyby nie miał tego zaplecza dyrygenckiego, kształcenia słuchu, gdyby tego wszystkiego nie było.
Kadra jest obszerna i dużo jest zróżnicowanych pedagogów, którzy znają się na wielu różnych aspektach i dziedzinach muzyki. No i tutaj jest bardzo duży wybór. Na przykład kolega zrobił oktet wokalny i świetnie mu to wyszło, zupełnie co innego, a jednak jakby mógł to zrobić i miał pedagoga, który się nim zajął i który tam go wspierał w tym.
Wpadłem na pomysł, zbiorę ludzi tutaj z wydziału i tak regularnie spotykaliśmy się od października. Na tyle już się zgraliśmy, że myślę o kontynuowaniu tego projektu.
Jak niziuteńko niebo płynie, na którym imię Twe pisze dym. Na rynku zawsze ludniej, gdy targ przy starej studni, u wrót plebanii drzemie dziad i kasztanami sypie wiatr.
Z ludzkiego głosu można wyłuskać bardzo wiele. Jeden dźwięk może być zaśpiewany na nieskończenie wiele sposobów. Począwszy od barwy, natężeniu, jest tak wiele zmiennych i mając grupę ludzi, każdy z nich śpiewa inaczej. Musimy się zgrać, żeby brzmieć jak jeden instrument tak naprawdę, bo ten oktet jest moim instrumentem. Nuty to jest tylko symboliczny zapis. To, co rzeczywiście oni zaśpiewają, wszystko zależy ode mnie. I w tym przypadku nie ma demokracji. To ja tu rządzę i trochę korzystam z tej władzy. I ta władza mi się podoba. Chyba to mnie też <laughs> pociąga w dyrygowaniu, że mam władzę.
Głosy wzruszone, twój i mój, a potem cień i wszystko znika.
Jestem po pierwszym stopniu szkoły muzycznej na perkusji i po tym powiedziałem, muzyka, nie, to nie jest dla mnie. I przez długi czas rzeczywiście tak uważałem. W liceum jeszcze nawet nie wiedziałem, że są na UWM-ie muzyczne kierunki. Tu spotykamy się z takim przyjaznym środowiskiem, dość otwartym i nieoceniającym przede wszystkim, bo każdy z nas przychodzi z różnym przygotowaniem. Równolegle studiuję produkcję muzyczną i realizację dźwięku. Stwierdziłem od razu dwa kierunki i tak czuję, że to był strzał w dziesiątkę.
Na zajęciach uczymy się od podstaw stworzyć utwór, nagrać wokal, nagrać gitarę, instrumenty smyczkowe, a następnie niczym kucharz łączący składniki w kuchni, z tych pojedynczych składników stworzyć piękne danie, którym jest utwór muzyczny.
Tylko teraz, żeby powrócić do tego, trzeba znowu przez sekcję monitorową. To ja to wszystko zamknę, a panowie robicie, żeby teraz nam się to odezwało w głośnikach. Możemy słuchać ich w proporcjach. O czym wam 100 razy już mówiłem, a powiem 101.
No i gra.
Studenci są przeróżni. Część z nich spotkała się dopiero tutaj z materią. Część z nich wcześniej już coś tam podejmowała jakieś próby, czy w nagłośnieniu, czy pracując w domu na komputerze, na systemach komputerowych, coś tam sobie nagrywając w swoich domowych pieleszach.
Pasja do muzyki zaczęła mi się już w wczesnej podstawówce, w związku z czym powoli interesując się graniem na gitarze, potem wokalem, basem i produkcją muzyki samej w sobie, finalnie trafiłem tutaj.
Kadra jest złożona głównie z ludzi pracujących aktywnie w zawodzie, czyli mamy dostęp do świeżej wiedzy. Pracuję od ukończenia studiów w zawodzie, głównie współpracując z Polskim Radiem. Uczę na produkcji muzycznej i realizacji dźwięku przedmiotów związanych z nagrywaniem. Tak bardziej szczegółowo to uczę takich przedmiotów związanych z nagrywaniem dźwięku koncertowego, dźwięku live.
Każdy wykładowca jest otwarty na każdy styl muzyczny, jaki chcemy mu zaprezentować. Czy jest to heavy metal, czy jest to jazz, każdy jest wyspecjalizowany w trochę innej dziedzinie.
Przede wszystkim są to fajne, młode osoby, które mają wiele pasji i są takie inspirujące, dlatego my też chcemy się dla nich zmieniać.
Po dyplomach widać też, jak widać ich ewolucję od tego początkowego stanu, ile te studia potrafią dać.
Najlepszą rzecz, jaką wyciągnąłem z tego kierunku, to nowe spojrzenie na muzykę. Otworzyło mi to uszy na wiele nowych gatunków, na wręcz nowe sposoby słyszenia dźwięku.
Gdzieś tam obiło mi się o uszy, że będzie dyrygowanie, ale nie myślałem, że tak mnie to wciągnie. I gdzieś z czasem poczułem, że to jest ten kierunek.
Sprawia mi to po prostu przyjemność, że mogę się nauczyć czegoś, co mnie interesuje i co mnie buja.
Szczęście. Czuję się spełniona po prostu, jak śpiewam.
Nothing if I ain't got you.